Świadek, sprawca pierwszej zapaści, stoi u naszych drzwi. Niegdyś uważano, że to on sam jest ciemnością. Jednak objawił się jako istota, która posługuje się ciemnością przeciwko nam.
Granica między światłem a ciemnością jest bardzo cienka. Przekroczmy ją wspólnie.
Wszyscy. Każdy tytan, każdy czarownik, każdy łowca.
Teraz nie ma już odwrotu.
Nareszcie. Garstka nie zmieni losu układu. Tym razem nie ma ucieczki.